Dwa są główne powody powodzi w Polsce. PiS i bobry. Aha, no i jeszcze deszcz, ale to mniej istotne. W każdym razie tym dwóm pierwszym stanowczą wojnę wydał premier Tusk. Doigrały się bydlaki.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs kropka p l, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest porównywarka ubezpieczeń Mubi kropka p l, która wznawia akcję dwa zero zero, gdzie po zakupie polisy otrzymasz dwieście złotych na konto.
Ach, proszę państwa, jak ktoś jest taki stary jak ja, to dopada go takie przekleństwo długiej pamięci. Przypomniała mi się bowiem powódź. I to nie ta z dwa tysiące dziesiątego roku, czyli ta pierwsza powódź za panowania premiera Donalda Tuska. Nie, ta jeszcze wcześniejsza. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku rządziła lewica. I nawet nie chodzi mi o te słynne słowa premiera Cimoszewicza, że trzeba się było ubezpieczać. Nie. Tam wtedy był taki wiceminister środowiska Krzysztof Szamałek. No i cóż pan wiceminister wymyślił? Otóż on też znalazł winnych. Oprócz dziennikarzy, którzy generalnie byli wrodzy, jego zdaniem, tamtemu rządowi, tak naprawdę winnymi powodzi były krety i nornice.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Wtedy były nornice, wtedy były krety, teraz mamy bobry. Ale oddajmy głos premierowi Tuskowi. Trzeba szybkich zmian, jeśli chodzi o obecność bobrów na wałach, zagroził premier. Czyli kumacie państwo, bobry właziły na wały. Ja tam widziałem niektóre osobniki, ale nie, nie wyglądały na bobry. Wyglądały na polityków. Ale nie, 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 to bobry. To bobry. I im wydajemy wojnę, bo, uwaga, to kolejny cytat, czasami trzeba wybierać między miłością do zwierząt a bezpieczeństwem miast. No i premier wybrał, jest po stronie miast. No i teraz, no, no, teraz będzie odstrzał bobrów. Odstrzał. Koniec z wami, bobry. Nul. Po prostu zakończy się wasze hasanie po wałach. Jakieś tam tamy wam się zachciewa. Rzeki psuć. Rzeka ma płynąć i ma być równo i nie pyskować. Jak nie, to są myśliwi, zajmą się wami. Już premier wydał pierwsze polecenia. Ja tu sobie oczywiście troszkę żartuję, to prawda. Ale przecież były czasy, kiedy z takich rzeczy nie żartowano. Były czasy, kiedy bobry w Polsce były świętością. Były świętością całkiem niedawno. W dwa tysiące szesnastym roku. Wiadomo, kto wtedy rządził, prawda? Złowrogi PiS.
I ten straszny rząd Beaty Szydło. No to wtedy przecież Gazeta Wyborcza grzmiała. Najpierw na rzeź pójdą bobry, potem żubry i wilki. Rząd PiS chce strzelać do zwierząt chronionych. Czujecie Państwo tę grozę? Czujecie? To posłuchajcie tego jeszcze raz. Tylko z należytym nastawieniem. Najpierw na rzeź pójdą bobry, potem żubry i wilki. Rząd PiS chce strzelać do zwierząt chronionych. No oczywiście Wyborcza nie przypomniała, że w dwa tysiące dziesiątym roku to rząd Tuska wydał pierwszą zgodę na odstrzał bobrów. Tego nie było, to rzeczywiście były niewielkie liczby tych sympatycznych skądinąd zwierząt. Nie, tego nie przypomniała. Wtedy wszystkie ręce na pokład, trzeba było chronić naturę przed tymi rabusiami, mordercami i, no co tu gadać, krwiożerczymi tępakami z PiSu, którzy chcieli strzelać do bobrów. Teraz też chcemy strzelać, ale teraz jest inaczej. A skąd ja wiem, że jest inaczej? Ano proszę Państwa, wtedy przeciwko odstrzałowi bobrów, planowanemu odstrzałowi bobrów, protestowała Partia Zieloni. Poznajecie Państwo tę panią? Tak, to pani Urszula Zielińska, obecnie wiceminister środowiska. Zresztą, co ja będę gadał, posłuchajcie.
Przyszliśmy po, do pana dyrektora po anulowanie zarządzenia regionalnego, Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Warszawie dotyczącej odstrzału tysiąca pięciuset bobrów na kolejne trzy lata i o rozważenie anulowania jakichkolwiek innych zarządzeń tego typu w całej Polsce.
Czyli generalnie nie chcecie, żeby strzelano do bobrów, tak?
Ale tak, nie chcemy, żeby
W ogóle.
No, ja powiem Państwu tak, jak Urszula Zielińska weźmie się teraz za Tuska przez te bobry, to ja bym nie chciał być w skórze premiera. Oj, nie chciałby być w jego skórze. Dostanie mu się. Ona mu żyć nie da po prostu. Zniszczy człowieka. No zobaczymy. Albo on ją wcześniej odwoła, albo ona go po prostu zniszczy. Bo jak on może teraz na bobry rękę podnosić, skoro ona, Urszula Zielińska, życie poświęciła na protestowanie przeciwko odstrzałowi, to co, to teraz jej premier będzie? Niemożliwe w ogóle. O czym my mówimy? Tak nie będzie. No cóż, jak widać, niektóre kobiety bardzo są przywiązane do bobrów.
Mężczyźni zresztą też. Ale właściwie dlaczego my ośmielamy się strzelać do gatunków chronionych? Dlaczego ośmielamy się strzelać do bobrów? Otóż jeśli wierzyć statystykom, jeśli wierzyć Głównemu Urzędowi Statystycznemu, to mamy w Polsce sto pięćdziesiąt tysięcy bobrów. Około stu pięćdziesięciu tysięcy. To jest, jeśli wciąż wierzyć statystykom, pięć razy więcej niż w dwutysięcznym roku. Pięć razy tyle niż niespełna dwadzieścia pięć lat temu. To jest bardzo duży wzrost populacji bobrów. Bobrów, które czasami dają się we znaki leśniczym, czasami dają się we znaki rolnikom. Stąd pojawiały się za PiSu pomysły, by część z tych zwierząt odłowić. No ale wtedy nie można było, bo, bo od razu wywoływało to, no co tu gadać, wywoływało to regularną histerię. Zresztą za PiSu ludzie byli jakoś tak bardziej prozwierzęcy, bardziej do przyrody przywiązani. Przypomnę, przypomnę, co się stało z dwoma innymi gatunkami. Ten PiS zasadzał się przecież nie tylko na bobry. On się głównie zasadzał na dziki. Dzików mamy rzeczywiście w Polsce sporo. Wyrządzają one szkody i co roku jest awantura o odstrzał dzików, o planowany odstrzał dzików. Mój Boże, powiedzieć awantura to jest nic nie powiedzieć. Proszę bardzo. T V N dwadzieścia cztery, rok dwa tysiące dziewiętnasty. Wtedy oburzali się nawet niektórzy myśliwi. To nie ma być odstrzał, to ma być masakra. Pamiętacie, Gazeta Wyborcza w szesnastym mówi o rzezi. Tutaj mamy masakrę. Czujecie ten klimat? Rzeź, masakra, koniec, zagłada. To było T V N dwadzieścia cztery, ale co ja gadam? Przecież wtedy manifestacje były wszędzie. Ja wypisałem sobie kilka miast, w którym, w których wtedy manifestowano w obronie dzików. Gdańsk, Gdynia, Kraków, Sopot, Katowice, Wrocław, Rzeszów, Lublin, Łódź. Nie liczę Warszawy. W Warszawie regularnie blokowano ministerstwo, pisowskie ministerstwo to można, i parę innych urzędów. Wszystko w obronie dzików. Protestowali nie tylko aktywiści, protestowali głównie celebryci i młodzi ludzie. Przecież to była nieprawdopodobna histeria, kiedy wszyscy sobie tam wklejali te biedne dziki, małe, biedne, kochane warch-, warchlaczki na Facebooka, do Instagrama, na Twittera, no na wszelkie możliwe media społecznościowe. Od tego czasu wiemy, że świnia jest najlepszym przyjacielem celebryty.
Zwłaszcza świnia dzika. Ale wiecie co, przecież PiS zasadzał się nie tylko na takie miłe, sympatyczne pluszaki, jak bobry czy dziczki. PiS w swoim szaleństwie poszedł do, do, no do tego zupełnie, do, do takiego upadku się doprowadził, że ruszył nawet na korniki, na korniki drukarze. Rzekomo chciał obronić lasy przed, przed tym zwierzątkiem. Chciał obronić świerki. Ale jak on je bronił? On je wycinał. Pamiętacie? Wszyscy wtedy byli po stronie Puszczy Białowieskiej. Białowieskiej. Białowieskiej Puszczy, no. Mówiłem, że, że Białowieskiej, nie śmiejcie się ze mnie. Wszyscy bronili tej puszczy. Wszyscy bronili puszczy i tego, który żeruje na tej puszczy, czyli kornika drukarza. Teraz już mamy dosyć drukarzy, korników, bobrów. Wszystkiego mamy dosyć, więc już się nikt tym nie przejmuje. Ach, wzdycham. Wzdycham, bo muszę to powiedzieć wprost. Przyszły wreszcie na was, bobry, ciężkie terminy. Jest już inny etap i inna mądrość. I my już wiemy, że to przez was i przez PiS jest powódź. Więc wszystkich pisowskich kolaborantów musi dosięgnąć ręka sprawiedliwości. Nawet jeśli są to udające sympatyczne bobry. Dość tego. Koniec z tym. Koniec pobłażania. Nie będzie już tak. Jeśli myślicie, że premier się cofnie, to się nie cofnie. Z bobrami zrobimy porządek. Ale ważne, ważne, żeby Polska była uśmiechnięta. Uśmiechnijcie się. A na koniec, na koniec mój realizator bardzo chciałby wam pokazać film. I to jest straszne. To pokazuje, jak bardzo jestem stary. Bo podobno wy wszyscy ten film znacie. A ja tego filmu naprawdę nie znałem. To najsłynniejszy rzekomo film na YouTubie o bobrach. Nie wiem, jak on go da, bo moim zdaniem trzeba będzie tam wszystko wypikać. No ale zdolny chłopak to niech pika. Do zobaczenia.
Patrzcie, co spotkałem. Bóbr, kurwa! Ja p***, jakie bydle! Bober! Ej, kurwa, bober! Bober, nie spierdaj, mordo! Chodź tu, kurwa, do mnie, bober! Ale ty jesteś, kurwa, duży, ty! Bober! Ja p***ole, pierwszy raz w życiu widzę bobra! Jakie bydle jebane, spierdol do wody i się utopił!
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs kropka p l, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest porównywarka ubezpieczeń Mubi kropka p l, która wznawia akcję dwa zero zero, gdzie po zakupie polisy otrzymasz dwieście złotych na konto.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.